Mamy sobotę i chciałam sobie posprzątać, jak to zwykle bywa w sobotę, ale ktoś dobija się do moich drzwi. No nie mogę normalnie posprzątać. Zobaczcie, jaki ja mam tutaj bałagan. No trzeba posprzątać. Halo, kto to dzwoni? Proszę dać mi spokój. No ale dobra, pójdę zobaczyć, a wy widzowie chodźcie razem ze mną, klikając łapeczkę w górę, dawajcie, klikajcie, a ja wtedy otworzę te drzwi, zobaczę, kto to się do mnie dobija w sobotę rano. Ej, co jest grane? Kto to? Co? Czy mnie oczy nie mylą? To są koty! Zobaczcie, ile kotów! O nie, dobra, czekajcie, muszę je wpuścić. Nie wiem, czy dobrze robię, ale wpuszczę je. Co się stało, kotki? Co jest? Ten kot przyjechał tutaj na motorze, widzicie to? Jak on wjechał mi do domu? Złaś, ale już ja tu przed chwilą zmywałam podłogi, odkurzałam, ale już co za jeden tuptuś on się nazywa. Zobaczcie, to są same koty. Miau, miau. A ja, ile oni tutaj miauczą? Wpuściłam je wszystkie do domu. Co mam z nimi zrobić? Skąd one się tutaj wzięły? Czemu one nie mają w ogóle domu? Zobaczcie, ten się nazywa Lucy, ten się nazywa Łatka, Tuptuś, Adam, Misia, Kirinek, Duduś. <laughs> Ja nie mogę. Dobra, czekajcie, wiecie co? Te koty pewnie są głodne, więc ja im dam coś do jedzenia. Znajdę coś w lodówce. Ojej, jeszcze nie byłam na zakupach, ale mleko. O, dam im mleko. Czekajcie, dam im wszystkim <laughs> mleko, niech piją. Tak, dokładnie. Proszę bardzo, proszę, daję mleko wszystkim. Chodźcie tu, ten tu sobie w ogóle jeździ. Nie, no masakra. Zaraz się wkurzę. Zaadoptuj mnie. On do mnie pisze, zaadoptuj mnie. On chce, żeby... <laughs> Ja sobie piję mleko, masz tutaj. Nie, no nie wytrzymam. Zobaczcie, co one mi tutaj stawiają. One... O nie, ja wiem, to są kartony tych kotów. One chcą się po prostu do mnie wprowadzić. Nie no, ja oszaleję z tyloma kotami, ja nie jestem kociarą. Dobra, wiecie co, dam im najlepiej mleko. Jak dam im mleko, to na pewno się już uspokoją, <laughs> będą szczęśliwe. I przynajmniej coś zjedzą, bo koty to daje się im mleko, nie? Wiecie co, ja muszę się zastanowić, jak się opiekuję kotami, bo ja w ogóle nie mam zielonego pojęcia, jak należy się opiekować. Miau, miau, bardzo dobra, <laughs> te koty nawet gadają. Czy ktoś jeszcze nie dostał tutaj mleka? Może Adam masz? Ale zobaczcie na to, ile tutaj jest tych kartonów. One zagradziły mi tutaj cały salon. Zobaczcie, ile tych kartonów. Daj, co? Nawet swoje tu jakieś drzewka, fuj, przyniosły. O, tutaj, o, jest jeszcze jakiś kotek. Cześć, kotku, proszę bardzo, dla ciebie mam mleczko. I jest też jakaś Daisy. O, Daisy, tak się nazywał mój piesek poprzedni. Hej, wstawaj, wstawaj, kotku. <laughs> Ja nie wiem, co ja mam zrobić, widzowie, wiecie co? Ja stąd spadam, idę do góry. Może mnie nie zauważą i sobie pójdą, bo ja nie mam miejsca w tym domu na tyle osób. Czekajcie, się schowam tu. Może nie przyjdą, może nie przyjdą. Nie, one przychodzą tu! Masakra, co ja mam zrobić? Tyle tych tutaj kotów jest. Dobra, no to może je zaadoptuję. Widzowie, co mam zrobić? Napiszcie w komentarzu, zaadoptować czy nie. I też pamiętajcie, żeby zostawić subika, wbijam 400 tysięcy na tym kanale. Jeśli zostawicie suba, będzie mi bardzo miło. Okej, no to skoro te koty mają ze mną zostać, no to ja muszę je umyć, bo ja posprzątałam w chacie, tak prawie.
Więc trzeba je teraz umyć. O nie, co one tu robią? Panoszą się po moim tutaj domu, ale okej. Niech będzie, że ten pokój będzie przeznaczony tylko dla nich, więc ja im to zaraz napiszę. Ten pokój tylko będzie dla kotów. Proszę bardzo, <laughs> tylko dla kotów. Ojeju, no i ja już nie wiem, co jest grane. Zobaczcie, ile one tutaj stawiają rzeczy, te koty. Ten tu sobie leży. Co śmieci na łóżku? A, nie, nie wytrzymam. Dobra, czekajcie, trzeba tu posprzątać szybko. Sprzątam to. Natychmiast muszę to posprzątać. Jeść, mama, jeść. Ups, kubka. No dobra, posprzątałam to. <laughs> Już jest lepiej. Ten się tutaj położył. Kot. Chodźcie, tutaj muszę je umyć. Niech one wskakują. Zapraszam do prysznica. Napiszę. Zapraszam do prysznica. Mycie! Będzie kąpanko. O, właśnie, będzie kąpanko, bo po prostu są brudasami. Czekajcie, ja muszę teraz tutaj wejść. I odpalam im wodę, proszę się myć. O, zobaczcie, wszystkie weszły tu. Ja nie wiem w ogóle, czy koty się kąpie, bo wiem, że psiaki tak, ale koty raczej się same myją. Zobaczcie, weszły. Będzie kąpanko, jedzonko, kupa, co? Nie, no masakra, te koty, co one tu odwalają. Dobra, mają piękne główki, ten jest taki bialutki, te są takie rude. A, okej, czyli chyba nie podoba im się za bardzo woda leci. Się cieszą, ble, <laughs> nie lubią wody. Dobra, czyli już się wykąpały. Teraz idziemy na, dodałam im mleko, ale widzę, że to nie jest wystarczające, te pachołki, nie no masakra. Muszę to wszystko posprzątać, jaki tu syf one zostawiły. Brudzą po sobie, to kot to nie jest taka łatwa sprawa. Ja myślałam, że z kotem będzie łatwiej niż z psem, bo kot ma swoje drogi, a pies to wiadomo, trzeba z nim wychodzić na spacer i tak dalej. A kot to sobie sam chodzi na spacer. Nie no, <laughs> jaki to jest bałagan, słuchajcie. Jak ja mam tutaj teraz zrobić obiad? Nie, wiecie co? Mi jest potrzebny większy dom. Muszę zrobić większy dom, więc teraz idę na inną działkę, słuchajcie. Muszę się rozbudować. Nie dam rady więcej tutaj pomieścić kotów. Jeszcze jak jakieś dołączą, to już w ogóle będzie tragedia. Więc ja teraz tamten dom zamykam. Zrobię może ten domek. O, ten domek będzie najlepszy, będzie większy i będzie urządzony. Elegancko wchodzimy sobie. Zaraz się tutaj zrobią światełka, prąd zaraz nam podłączą. Uwaga, uwaga! Jest, mamy to, proszę bardzo, teraz każdy będzie miał tutaj więcej miejsca. Ja biorę jedzenie, czekajcie, zrobię coś tutaj do <laughs> jedzenia. Ja już nie ogarniam, hot dogi, co się daje koto? Dobra, macie, hot dogi macie, proszę bardzo, hot dogi tu wszędzie, proszę jeść. Zapraszam do stołu, podano kolację. Tak, o, bardzo proszę. <laughs> Ja nie mogę, zobaczcie. No nie, no, co, kocie, chodź tutaj, chodź tutaj. O nie, one się już tutaj... Nie, no. Jeszcze okradły mój sejf. Ja się zaraz wkurzę. Zapraszam cię, zapraszam tutaj ciebie, kocie, do mnie. Ja nie mogę po prostu z nimi, ja nie umiem ich opanować. Jak opanować tyle kotów? O, zobaczcie, jedzą ładnie tutaj hot doga. Ja im tutaj też coś jeszcze postawię. No widzicie, ja ten dom stworzyłam nie dla siebie, tylko dla kotów. Załóżmy, że to jest dom dla kotów, dobra? Zobaczcie, one sobie tutaj po swojemu stroją te koty. Macie jedzenie tu, proszę bardzo, jedzenie dla was wszystkich.
Proszę, piciu, piciu, ojej, ojej, nie wiem, ile tutaj dam rady jeszcze tego postawić, bo ja już zbankrutuję. Ja z tymi kotami zbankrutuję, zobaczcie, co <laughs> ile one jedzą. Macie, jedzcie, jedzcie i dajcie mi spokój. Ja nie wiem, ja teraz, jak ja je zaadoptowałam, to mam teraz pewien problem, widzowie, dlatego że... O nie, co one tu narobiły? To trzeba mieć złotą cierpliwość, żeby to jakoś przetrwać. Ja nie wiem, jeszcze pieniądze, o, pieniądze to mi się podoba. Dobra, czekajcie, co te koty tu chcą? Duduś? O, dostałam pieniądze od kota. Ty, kot mi dał pieniądze. To tak możemy <laughs> robić. Tak możemy robić, jak kot mi daje pieniądze. Słuchajcie, ja mam pewien pomysł. Ja już ten dom zostawię tu, bo to nic tutaj nie zrobię. Nie jestem w stanie, one tak bałaganią, zabiorę je gdzieś. Jeju, tu się coś pali! Dobra, wychodzimy stąd. Co one broją? Słuchajcie, ja teraz zrobię samochód, zabiorę je gdzieś, żeby one się wyżyły, bo to są koty, one muszą się wyżyć, więc ja wezmę jakiś autobus szkolny, czy nie, jeszcze nie wiem, może najlepiej tak, <laughs> najlepiej szkolny autobus, jakiś duży, bo zobaczcie, co tu się dzieje, ile tych kotów jest. Zrobimy sobie wesoły, różowy <laughs> autobus z kotami. Oczywiście zrobimy sobie też troszkę jaśniej, żeby pogoda była ok. Czy wszystkie koty <laughs> już są? Dobra. Patrzcie, ile mam kotów, ja mam przedszkole kotów normalnie. Dobra, zabiorę je do przedszkola. Tam je panie nauczycielki nauczą i może będą grzeczne te koty. Mam taką nadzieję, bo ja sobie nie radzę, widzowie. Ja nie umiem sobie poradzić z kotami. Za dużo ich jest. Do kina? Nie, do przedszkola jadą. W przedszkolu zostaną i ja sobie wrócę na chatę czy coś. <laughs> Tutaj zapraszam, jedziemy i bip, bip, jesteśmy. Wysiadka, proszę wysiadać. Jej, kino, to nie jest kino. <laughs> Mleczko znowu, dobra, mleczko, masz mleczko, ktoś znowu chce mleczko, ja już nie daję rady, proszę bardzo. Tu mleko, wyprawka do przedszkola oczywiście musi być. Tak, bardzo proszę, mleko wszystkim daję. Proszę się ładnie tu napić i w razie co... Oj, jakbyście byli głodni, no to macie mleko, nie? To jest wasza wyprawka. <laughs> Jedno, zobaczcie, jak one na mnie skaczą, okej. Czy wszystko z wami w porządku? Dobra, biorę je... O nie, kot odjeżdża moim autobusem! O nie, on wszystkich zabiera, oni nie chcą być. No nie, ja nie mam na to wpływu, widzowie. Te koty nie chcą być w przedszkolu, ukradły autobus i sobie odjeżdżają. I jeszcze zostawiły innych. Nie, stop, stop. Muszę zabrać ich, muszę ich zabrać. <laughs> Dobra, czekamy na wszystkich. Kot zabrał, no nie ma wyjścia, widzowie, musimy jechać. Jakiś kot tu prowadzi normalnie, no nie, no nie pójdą do przedszkola, no nie wiem, co mam zrobić. One se same decydują, co będą robić. No to są koty, no nie mam na to wpływu, więc nie wiem, chyba wybrały kino, one wolą iść do kina.
No dobra, trudno. Chciałam je dać do przedszkola, żeby ktoś się wychował. <laughs> Jak one biegną, jak one się cieszą od razu, że idą do kina. <laughs> To popcorn se weźcie, koty. Koty, macie popcorn, ja zaraz im rozdam tu. Nie, no po prostu tak niewiele już trzeba do szczęścia kotów, jak one se siedzą, patrzcie. Ja se siedzę tu, mama ją, mama. <laughs> Macie tu jedzenie, proszę bardzo, popcorn, wszystkim rozdaję popcorn. Tu masz Daisy też popcorn, tu masz popcorn, <laughs> wszyscy mają popcorn, o ty też masz. No i każdy dostał, każdy jest zadowolony. Mama na rącki, <laughs> na rącki? Dobra, to chodź na rącki. Nie wiem, kogo wzięłam. <laughs> Kogoś wzięłam na rącki. <laughs> Ojeju. Dobra, już, już, już się uspokoiłeś, kocie? Dobra. Ja muszę wszystkich tu tulić. Dostałam kolę od kota. Ty, kot mi dał kolę. Co tu się dzieje, widzowie? Dobra. Ej, co się stało? Kot mnie nosi. <laughs> Kot, który mnie nosi, jaki silny tuptuś. O, to jak wiem, ja te koty wyszkolę. Idę z nimi na siłownię. Skoro one mają siłę mnie nosić, już się naoglądaliście? Dobra, to chodźcie, chodźcie, zapraszam. Na rącki, na rącki. Nie, wy jesteście samodzielne koty, musicie sobie dać radę. Idziemy sobie teraz do góry. Zapraszam, tutaj mamy siłownię. O, ja albo pójdę później na wywiad z kotami. Zapraszam, proszę tu ćwiczyć <laughs> sobie. Koty niech ćwiczą, muszą też być silne. Zobaczcie, jak on <laughs> biega Daisy. Nie mogę z niej. Tutaj Kirinek też biega, ale sprinta zapodał tu, jak on szybko <laughs> biega. Tutaj czekałam w kolejce. Tutaj robi brzuszki. Silny jestem kotek. No, naprawdę silny kotek. Tutaj dźwiga ciężary. Zobaczcie, jakie ciężary ten kot tu dźwiga. Jaki wielki. Silny jestem. A wy co? A ja pokażę wam, jak to się dźwiga. O, tak to się dźwiga, koty. Tak to się dźwiga. Proszę tutaj ładnie dźwigać. Patrzcie, zobaczymy, czy on będzie dźwigał. <laughs> No, pokaż, pokaż, jak to się dźwiga. Patrzcie, ten ma też ciężarki, ten ma ciężarki. Wszystkie koty mnie słuchają. Dobra, coraz lepiej idzie mi wychowywanie kotów. Nie jest tak najgorzej. Na początku w ogóle chciały ogarnąć cały mój dom. Teraz już się mnie trochę bardziej słuchają, chodzą za mną. To mi się podoba. Okej, Lucy jest też... O, Daisy, zobaczcie, Daisy jak wyciska. Ona jest takim szczuplutkim kotkiem, a jak ładnie tutaj pracuje. Dobra. Wszyscy dają radę, podoba mi się. Okej, zasłużyliście na nagrodę, więc idziemy na burgera. Ale zanim jeszcze na burgera, to pójdziemy sobie potańczyć. Zapraszam koty do tańczenia. <laughs> Zobaczymy, jak koty tańczą. Balet. <laughs> Patrzcie na to, koty tańczą balet normalnie. Możemy sobie z nimi zatańczyć. Ja też im pokażę. Taniec 20. O, proszę bardzo. Tak tańczymy. Dance is our passion. Koty, które ćwiczą na siłowni, koty, które tańczą, no to tylko tak u mnie. Widzowie, jakbyście nie mieli co zrobić ze swoimi kotami w czasie wyjazdu czy coś, to pamiętajcie, nie? Ja się nimi zajmę, ja je wychowam <laughs> i będą super waleczne koty tańczące. O, patrzcie, tutaj na głowie <laughs> nawet tańczą.
Co jest grane? Jak one tańczą tutaj balet, tu coś. Tańce, hulajce, <laughs> ja nie mogę. Ej, super jest ten odcinek, mega. Dobra, to zasłużyliście na burgera, także dam wam wszystkim burgera, zapraszam serdecznie. Idziemy sobie usiąść, macie koty, jedzcie tutaj jedzonko, proszę bardzo, to jest dla was. Możecie jeść, też macie tutaj, proszę, bezpośrednio do rączki, bardzo proszę, bardzo proszę, tak jest. Wszyscy jedzcie i korzystajcie z tego, bardzo proszę, tu Tuptuś też chyba dostał, już nie wiem kto dostał, a kto nie, miał, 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 miał. <laughs> One miauczą, chyba im się podoba, tak, bardzo ładnie. Proszę się najeść, mają wiele przygód, te koty nawet umieją śpiewać. Co jest grane, nawet potrafią śpiewać. Dobra, teraz czas, żebym ja coś zjadła, nie? Dobra, mam burgerka, niam, niam, niam. Już głodna byłam, bo tyle roboty i obowiązków z tymi kotami. Normalnie ja chciałam dzisiaj sprzątać, a się okazuje, że w ogóle muszę się zajmować kotami. Więc ja myślę, że to jest dobry pomysł, aby iść z tym do telewizji. Idziemy sobie teraz po prostu usiąść tu i ja przedstawię moje koty. Tak, muszę opowiedzieć moją historię, widzowie. W dzisiejszym... Idziemy do domu, spać chcę. No tak, zaraz pójdziemy do domu. No to jest wariatkowo w ogóle, one mnie zasłaniają. Chciałam przyjść do telewizji, no ale <laughs> zobaczcie. No nie widać mnie, gdzie ja jestem, no nie widać mnie. No te koty nie dadzą mi nawet dojść do słowa. Dobra, kończymy ten wywiad, to nie ma sensu. Wracamy do domu, mam nadzieję, że pod domem... Tak, jest tutaj autobus, nie pod domem, tylko tutaj pod właśnie restauracją. Wracamy do domu i idziemy spać. Proszę bardzo. Uwaga, uwaga, koty opanowały świat. No właśnie, koty opanowały mój świat. Ej, ktoś się tutaj <laughs> zaczepił. Chodźcie, zapraszam, jedziemy do domu, koty, wsiadajcie wszyscy. Tutaj Weronika jeszcze jest. Chodź tutaj, jedziemy. <laughs> Jedziemy do domu. Tylko gdzie był mój dom? O, to jest pytanie. Gdzie? O, tam u góry jest, dobra. Jedziemy. Albo wiecie co? Pojadę jeszcze z nimi na myjnię. To będzie świetny pomysł. Tak, jeszcze pojadę na myjnię, dam im trochę atrakcji, już nie będę taka. Nie wiem, czy ja się tu zmieszczę w ogóle. Czekajcie, jedziemy, patrzcie koty, będzie szuruburu, szuruburu. Ej, ciekawe, ja wiem jak to zrobię, słuchajcie. Stoimy sobie tutaj. Wjechałam tamtym i uwaga, <laughs> włączam im to i zobaczcie, co ja im zrobię. A nie! <laughs> Chciałam ich sprankować, haha, dałam im bąbelki, nie lubią wody. Ja do domu spać, o nie, i teraz mi zabrały ten. Co kot, który na tym tutaj motorze jeździ? Masakra, co tu się dzieje? Dobra, jedziemy do domu, widzowie, jedziemy. Bierzemy rowery, dawajcie koty, na rowery, ale <laughs> już jedziemy do domu. Jakie małe rowerki oni mają! <laughs> Niektórzy biegną, bo koty... Ej, co się stało? Podczepiliśmy się! <laughs> Podczepiliśmy się! Z Tuptusiem jedziemy normalnie do domu.
Do tuptusia się doczepiłam przez przypadek, ale mój kot to wychowany, zobaczcie, on umie. Co tu jest nawet, co jest grane? To jest nawet koń. Zapraszam do spania. Zapraszam do spanka. Idziemy na górę, zobaczcie, co tu jest. Nie, te koty się wprowadziły, mają tyle swoich rzeczy, że... Nie, no serio, to już jest jakaś przesada, tyle tego. Ja już nawet nie wiem, gdzie one powinny spać. Dobra, tu proszę się położyć. Ja się kładę też, oni niech się <laughs> położą. Ja już muszę zrobić noc, widzowie, bo to już jest za dużo. Dobra, ściemniam, tak, już jest noc. Idziemy spać. Pora się położyć, ja już udaję, że nie słyszę tego. Zobaczcie, ktoś okradł mój safe, ktoś puszcza bombę, ja już muszę udawać, że tego nie słyszę. Patrzcie, koty się do mnie <laughs> przytuliły i za mną śpią. Także widzowie, w dzisiejszym odcinku zaadoptowałam wszystkie koty. Co tu się dzieje? Nie wiem, czy ja dzisiaj spokojnie zasnę. Napiszcie, jak wam się podobał taki odcinek. Może mam teraz zaadoptować psy. Ciekawe, czy psy są posłuszne. Chyba są bardziej posłuszne niż koty, bo z tymi kotami było mi dzisiaj ciężko. Także pamiętajcie, żeby wbić też jutro na odcinek, bo odcinki są codziennie. Tak, idziemy spać. Uuu, dobranoc.